Witam Was. W dzisiejszym tutorialu chciałbym znowu skupić się na jednym z poleceń z panela, oczywiście z panela Modyfikuj. Dzisiaj chciałbym skupić się na poleceniu do przedłużania obiektów. Będziemy przedłużać proste obiekty. Ja to pokażę na początku na przykładzie linii, a potem może troszeczkę bardziej złożony na przykładzie jakiegoś łuku, czy też łuku eliptycznego. Zobaczmy zatem, jak przedłużać obiekty. Wybieramy sobie na początku linię. No dobrze, jak już sobie narysujemy tą naszą linię, to chcielibyśmy ją teraz w jakiś odpowiedni sposób przedłużyć. Dlatego wybierzemy odpowiednią ikonkę w panelu Modyfikuj lub my przy włączonym wprowadzeniu dynamicznym piszemy odpowiednie polecenie przedłuż bądź jego skrót PRZE i zatwierdzimy to Enterem. I teraz zobaczmy jeszcze na okno poleceń, jakie mamy możliwości do przedłużania. Po pierwsze mamy przyrost, czyli literka T, procent P, całkowita C i dynamicznie Y. I teraz wybierzemy sobie każdą z tych opcji. Pierwsza będzie przyrost. Wpisujemy sobie zatem literę T i zatwierdzamy Enterem. I teraz wpiszemy sobie jakąś wartość, powiedzmy będzie to trzysta i będziemy chcieli e, przedłużyć tą naszą linię właśnie bliżej tego końca. Klikamy zatem blisko końca prawego i teraz blisko końca lewego, żeby tą linię powiększać w drugą stronę, przedłużać. No dobrze, to była pierwsza z opcji. Teraz zajmiemy się następną opcją. Wybieramy sobie yy, strzałkami przedłuż i teraz chcemy zrobić procent. Wybieramy P i zatwierdzamy Enterem. Dobrze, i teraz naszą linię będziemy chcieli zmniejszać, dlatego wpiszemy pięćdziesiąt procent i za każdym razem nasza linia będzie się dwukrotnie zmniejszała w ten oto sposób. Analogicznie możemy wykonać wydłużanie naszej linii, jeżeli tylko wpiszemy wartość powyżej stu procent, czyli zróbmy to jeszcze raz. Wybierzmy przedłuż, wybierzmy sobie P i teraz wpiszmy sobie wartość trzysta procent i powiększajmy naszą linię za każdym razem o trzysta procent. Widzicie, ona będzie nam się właśnie w ten sposób zwiększała za każdym razem o trzysta procent swojej wcześniejszej długości. Dobrze. Następną opcją w przedłuż będzie opcja całkowita, dlatego wpiszemy sobie C i zatwierdzimy Enterem. I teraz możemy określić bezpośrednio długość, jaką chcemy uzyskać tej naszej linii. Wpiszemy sobie zatem jakąś wartość, niech będzie to dwieście, zatwierdzimy Enterem i klikniemy naszą linię. I w tym momencie nasza linia będzie miała dwieście jednostek długości.
Pozostaje nam ostatnia opcja, jest to opcja dynamicznie. Jak sama nazwa wskazuje, będziemy mogli dynamicznie zmieniać wartość długości naszej linii. Wpisujemy Y, zatwierdzamy Enterem, wybieramy nasz obiekt i teraz możemy dynamicznie sobie tą długość zmieniać. Teraz możemy sobie już wyklikać ten nasz punkt, który nam utworzy już docelową linię wydłużoną. Dobrze, teraz przejdźmy do troszeczkę trudniejszych rzeczy. Stworzymy sobie teraz jakiś tam, powiedzmy, łuk, który będziemy chcieli przedłużyć. To oczywiście jeszcze może być coś innego, na przykład łuk eliptyczny chociaż. Teraz chciałbym skupić się na dwóch opcjach z przedłużania łuków. Chciałbym tutaj skupić się na opcji przyrostu oraz na opcji całkowita. I pierwszą opcją to będzie oczywiście przyrost. Piszemy sobie zatem T i zatwierdzimy Enterem. I teraz pojawi nam się tutaj w oknie poleceń opcja kąt. Wybierzemy sobie K jak kąt i będziemy teraz mogli określić przyrost naszego łuku mierzony w kątach. Wpiszmy sobie trzydzieści stopni, zatwierdźmy Enterem i teraz wybierzmy nasz łuk. W ten oto sposób za każdym razem ten łuk będzie się, że, że tak powiem, nam rysował o następne trzydzieści stopni. W pewnym momencie już nie będziemy mogli tego łuku narysować następnego, ponieważ no, stworzy się nam po prostu okrąg, jest to niemożliwe. Ale analogicznie jak dla linii możemy sobie określić docelowy kąt środkowy tego naszego łuku, dlatego wybieramy sobie opcję całkowita. Wpisujemy literę C i zatwierdzamy Enterem. I teraz będziemy mogli podać już ten kąt środkowy naszego łuku. Wpiszemy sobie K i zatwierdzimy Enterem i wpiszemy wartość sześćdziesięciu stopni. Zatwierdzimy Enterem i teraz wybierzemy nasz łuk i w ten oto sposób otrzymamy żądany wycinek tego naszego łuku. Jak widzicie, podczas klikania na ten nasz łuk już nic nie możemy e, zrobić innego, ponieważ ten łuk już jest związany z tym jakimś kątem środkowym o wartości sześćdziesięciu stopni. To możemy oczywiście, tak jak już mówiłem, zrobić dla łuku eliptycznego. E, możemy zrobić dla, dla in, in, innych łuków, ale nie, nie będziemy tego mogli na pewno zrobić dla takich obiektów jak chociażby prostokąt. Jest to e, niemożliwe do wykonania w tym przypadku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego tutoriala. Zapraszam na stronę techtutor kropka pl, na fanpage na Facebooku oraz do subskrypcji kanału. Dzięki.